Gram w Robloxa. Dajcie, jak chcecie oglądać Auroxa, to, to jest też do Auroxa. Bez, i robi filmiki. Powiem wam coś. Macie dawać lajki w dół, bo tak skupiał. Teraz nie wiem, czy to nie wina, albo tak sobie pomyślał, że będzie tak fajnie. Oglądajcie MySlowa, on jest normalniejszy. To mogę powiedzieć, bo jest normalny. I to jest Roblox. Jak nie wiecie, jak nie wiecie. Nie. Szukam jakąś grę. Gramy. Dlaczego jestem za dziewczynę? To, to się włamałem na jeden serwer dziewczyn, a teraz już nie chce mi się zmieniać. To jest tryb Among Us. Już jeden raz byłem na tym takim serwerze, dlatego po co grać? Pokażę wam jeden fajną grę. Nie mam Robuxów. O, włączyło mnie. Pokażę wam grę, którą yy, no, no trochę grałem z moją koleżanką Zuzią. Jak zobaczycie wy, no i dajcie łapkę w górę, no i subskrypcję, no i dzwoneczek. Bo pierwszy raz nagrywam, no i może być to niefajne, ale może później się poprawię, a później nie. No i tu można stać na tym, no i patrzeć. Tutaj są bardzo malutkie, później większe, większe, no i większe. Poczekamy, jak ktoś wygra. Dobra. Już wygrał on. Teraz ja nie dam litości, bo, bo zawsze tu przegrywałem. Moja koleżanka jeszcze teraz wygrała. O, to nie fajnie. Ale ta gra super. Nie da się jakoś udostępnić. Możecie, możecie pójść na moje drugie konto, konto Kamix, Kamil X X Lyman.
Grałem z jednym taką osobą, która zawsze wygrywała. A ja już nie chcę, żeby wygrywała, ale jej tu nie ma. Czyli mogę wygrać. Bo zawsze byłem bardzo bliziutko. Eee, eee, zagram to. No właśnie. Tu są jakieś gry. O, to są ich inne. To lubię. Wejdziemy na nią. Grałem na jednej podobnej. Ła, kolorowe roki. No właśnie grałem. A tu jakaś kulecka. Można kogoś wywalać tam. Patrzcie. Patrzcie, jak fajnie. Tu walka o śmierć. Nigdy to się nie skończy. Mogę poczekać, zasypię was. Już ktoś bardzo szybko wygrał, jakiś gość. Ja jestem bardzo dobry, ale mylę się z jednym, no i to wygram, mówię wam. Mówię wam. Może wygram, bo nie wiem. No właśnie. Bardzo szybko inni wypadli. I spadają. I nie mogą odpaść, ale... Tu niewiele brakowało. Lulu. Siu. Aj. Nie! Nie!
Ale da się wygrać. Mówię wam. To jest super gra. Możecie wejść. Ja grałem już jeszcze nigdy, ale coś podobnego też grałem. Yellow. Ci, którzy nie wiedzą, co to jest. O, teraz nikt. Jest. Myślałam, że już źle. Może pink? A to myślałam. Szybko jesteśmy. Pink. Nie! Teraz jestem lepsi gracowie, ale tak da się wygrać. Hajba. Nigdy nie wygram. Proszę mnie tutaj puścić. Puśćcie mnie. Siu. Lecę. Poleciałem. Nie fajnie. To jejku. Wy nie chcę wam przedłużać tego odcinka, dlatego zastopuję. Ba. Chcę wam tylko pokazać, że tu jest tabela. I tu też. No i gość tu rusza. A ostatni jest... Nie wiem kto. Aha, zero wetona. Bardzo mało win. Nie wiem ile ludzi to gra, no i nie chcę wiedzieć. To jest gra angielska, a jest z Polski. Możecie wejść na moje drugie konto Kamix Ksal. No i możecie ze mną pograć. Podajcie niki może. To was zaproszę.
Mam jeden odcinek z Brawl Starsa. Mało... Bardzo... Mało gram w Robloxa, bo mam bardzo dużo gier. No i na jednej mam haki. Jestem, dlaczego może jestem dziewczyną, to wyjaśnienie chciałem pójść na grę dziewczyn dalej. Nie chcę się zmieniać, dlatego jestem dziewczyną. A tu można uciszyć, ale nie chcę wam przeszkadzać, bo fajna muzyka, podgłośnie. Jak znacie la la la, to może puste. Może na jakimś live'ie. Albo sobie zaśpiewajmy na live'ie. Napis, może jak ktoś jest youtuberem, to napiszę, jak się robi live'y. Bo nie wiem, umiem tylko odcinki. To tylko wiem. To tylko wiem. No długo to się robi. Nie chcę wam przedłużać bardzo długo. A, dodałem jedną do znajomych, no i ona tam jest. Ta Oxix jeden L. Bardzo dobra w te klocki, chyba. Nie wiem. To tylko moją koleżankę bardzo dobrze. O, i wygrała. Może ją zabiję kiedyś. Nie wiem kiedy, bo... Yy, mogę powiedzieć tylko, że w ogóle nie wiem. Bo to jest pytanie dla mnie i dla was. Pomyślmy. No i ona chyba trochę myśl, źle myślała. Yellow, yellow, yellow. Siup. Jakiś. To był bardzo dobry skok. Siu. Siu. Co? Rozwalili grę. Muszę kończyć ten odcinek. Dobrze. Papatki.